Dzień dobry, klaso szósta. Pomału zbliżamy się do końca dziewiętnastego i początku dwudziestego wieku w naszej opowieści o historii sztuki. I tak jak mówiłam Wam na poprzednich, na poprzedniej lekcji o impresjonizmie i postimpresjonizmie, to właśnie wtedy rozpoczęła się era sztuki nowoczesnej, kiedy autorzy, malarze zaczęli pomału wychodzić z pracowni, wychodzić poza utarte schematy, poza utarte myśli na temat tego, jak, mala-, jak obraz ma wyglądać, jak malarstwo współczesne mogłoby wyglądać. To się w, y, oczywiście nałożyło na wynalezienie fotografii i kiedy mamy wynalezioną fotografię, wtedy już nie potrzebujemy tak naprawdę odtwarzać wiernie rzeczywistości, ale ją przetwarzać. I y, dzisiaj porozmawiamy troszeczkę o artystach, którzy czerpali od impresjonistów i postimpresjonizmu, y, impresjonistów z, i y, tworzyli na nowo. To nie znaczy, bo się niektórzy zawsze zastanawiają, czy ci ludzie potrafili w ogóle malować. Owszem. Natomiast, y, natomiast zaczęto odchodzić od figuratywnego i realistycznego malarstwa na rzecz y, abstrakcji. I pierwszy taki główny mm, nurt w malarstwie nazywa się kubizmem i jego przedstawicielem jest Pablo Picasso. I tutaj mamy dziewczynę na kuli. I zobaczcie, tu jeszcze widać, to jest jeszcze bardzo ekspresjoni-, czerpany z ekspresjonistów i ich dorobku obraz, gdzie możemy rozpoznać, co się dzieje. Tutaj mamy też fabrykę, czyli krajobraz już jest bardziej kubistyczny, czyli cube po francusku to jest sześcian i jak widzicie, tutaj jest po prostu obraz gdzieś wpisany w figury geometryczne, ale jeszcze da się rozpoznać tutaj i drzewa, i kominy fabryczne, i dachy. Tutaj mamy Pabla Picassa, dziewczynę przed lustrem. Jak widzicie, bardzo charakterystyczne rzeczy dla obrazów awangardowych, czyli sztuki pierwszej połowy dwudziestego wieku. Gdzieś cień, światłocień gdzieś zniknął, gdzieś są jakieś postaci malowane jednocześnie en face i profilem i zabawa kolorem, wzorem, fakturą. Bardzo charakterystyczne jest również używanie kolaży, czyli tej techniki z gazetą. Popatrzcie, tutaj mamy właśnie obraz Kurta Schwittersa, gdzie widać, że technika zwana kolażem jest bardzo chętnie używana. Powstaje na płaską powierzchnię, nakleja się formy wycięte z różnych materiałów, z papieru, z tapety, z kartonów, jakieś gazety, zdjęcia i powstaje ni to martwa natura z jakimś aparatem fotograficznym, czy z, jak, z, cokolwiek chcecie zobaczyć w tym obrazie, to zobaczycie, bo na tym właśnie polega sztuka awangardowa.
E, tutaj mamy Pablo Picasso, człowieka z gitarą i jak widzicie, to już dosyć daleko odeszło od takiego portretu. To też Pablo Picasso i od takiego portretu, prawda? Pablo Picasso również namalował Pannę z Awinionu, jeden z najstarszych, mm, jego, z najważniejszych jego, mm, jego obrazów. Mamy również kobietę płaczącą. Jak widzicie, to jest taka silna deformacja, to jest bardzo charakterystyczne. To się wiąże z nowym spojrzeniem na sztukę. Jeszcze raz do człowieka z gitarą. Właściwie to trudno go zobaczyć. Widać tylko takie elementy, które gitarą mogłyby być. Ano wejście do, do pudła gitarowego, czy jakieś struny gdzieś odrzucone. Postać gitarzysty została tu tak silnie rozbita na wiele elementów, tak zgeometryzowana, że trudno ją w ogóle dojrzeć. Ale kiedy oczy przyzwyczają się do takiego malowidła, możecie sobie tam po prostu popatrzeć troszeczkę, mm, to z pewnością jest to człowiek, ale oglądany z różnych stron. Jakby sfotografowany z wielu punktów i naniesione to zostało na jeden obraz. A więc jak widzicie, to co jest istotną uwagą, to jest konstrukcja dzieła, to, to są linie geometryczne, to jest odejście od takiego figuratywnego spojrzenia i realistycznego spojrzenia na sztukę. Oprócz kubizmu, bardzo ważną, następnym takim, jakby można powiedzieć, kierunkiem, aczkolwiek to trudno nazwać, bo tu każdy artysta próbował być indywidualistą, jest abstrakcjonizm i jego głównym przedstawicielem jest Wasyl Kandiński. I to są po prostu obrazy fantastycznie malowane w jakieś plamy kolorowe. On naprawdę, to jest pierwsza akwarela abstrakcyjna i właściwie to od Kandińskiego rozpoczął, rozpoczął się ten kierunek abstrakcjonizmu. Popatrzcie, to jest jakby człowiek się bawił i chlapał farbą, coś rozmazywał, coś ciągnął. Wasyl Kandiński na pewno robił to w sposób przemyślany. To nie jest tak, że to zupełnie przypadkowo mu się puszka z farbą wylała. Tutaj mamy Malewicza, polskiego malarza i, i to jest też, z kolei to jest o, przykład abstrakcji geometrycznej i również Katarzynę Kobro, ona robiła, prze, ona robiła rzeźby raczej, ale spójrzcie, to jest właśnie obraz y, czysto abstrakcyjny. W architekturze <laughs> również była abstrakcja i spójrzcie, tutaj Frank Lloyd Wright to jest jeden, jeden z najwybitniejszych architektów tego y, okresu i mamy tutaj willę z lat trzydziestych, y, właśnie dom nad wodospadem y, Wrighta. Jeśli chodzi o, y, o abstrakcję, to Jeszcze na uwagę zasługuje Paul Mondrian. To jest bardzo charakterystyczny, właściwie nie Paul, tylko Piet Mondrian. Kompozycja, on je tylko numerował, więc to jest kompozycja numer trzy, ale bardzo charakterystyczne. Używał farby czerwonej, niebieskiej, żółtej i czarnej i prowadził to poprzez przeróżne kwadraty, gdzie ten jego pomysł na traktowanie, na traktowanie dzieła pozwolił na wykorzystanie tego we wzornictwie przemysłowym i dużo tkanin w ten sposób malowanych powstało. Dobrze. Tutaj mamy jeszcze inną jego pracę. Jak widzicie, te, to są te właśnie trzy kolory, tak? Piet Mondrian. Kompozycja z dużą czerwoną, z dużą czerwoną płaszczyzną, żółtym, czarnym, szarym i błękitnym. I ona niczego nie opisuje, niczego nie przedstawia. Po prostu jest to kompozycja zupełnie przypadkowa i, i natomiast bardzo, bardzo równo, zobaczcie, jest to namalowane, nic tam nie wystaje, widać, że to po prostu jest namalowane z takim pietyzmem. Jeśli chodzi o kolejne kierunki w malarstwie awangardowym, malarstwie nowoczesnym, to takim dużym kierunkiem był ekspresjonizm i tutaj mamy dwie prace, Emila Nolde Ukrzyżowanie i Ernesta Ludwika Kirchnera Scenę uliczną. Zbliżę tutaj, ona wyraża emocje i tutaj, słuchajcie, nie chodzi o to, żeby te postaci były piękne, podobnie jak u Soutina, zobaczcie, to jest autoportret. Absolutnie chodzi o wyrażanie emocji, a nie urodę tego, tego modela, prawda? Więc oprócz tego mamy kolejny kierunek, który się taki główny, który nazywa się surrealizmem. I tutaj mamy René Magritte'a, terapeuta, czyli uzdrowiciel, jakkolwiek, nie bardzo wiadomo, kogo ma uzdrawiać, bo to jest po prostu absolutnie surrealistyczne dzieło. I takim surrealistą najbardziej znanym jest Salvador Dali. Przesunę, żeby było go dobrze widać. Tutaj mamy obraz Trwałość pamięci. Słuchajcie, z trzydziestego pierwszego roku, więc po prostu jeszcze sprzed wojny. Widzicie takie pływające zegary. One właśnie też w, we współczesnym wzornictwie przemysłowym takie pływające zegary też zaczęto produkować, bo ludzie po prostu są zainteresowani sztuką i właśnie w, w takiej kategorii użyteczności. Jeszcze jest jeden kierunek, dadaizm, który to kierunek jest takim jakby powrotem do, do, No do takiego, do takiej pracy jak dzieci, bo dada to tak mówią dzieci, które się dopiero uczą. Oraz tak zwane ready-mades, czyli z gotowych elementów. I tutaj mamy, tutaj mamy Marcela Duchampa fontannę z pisuaru. Tutaj mamy jedną z najsłynniejszych Marcel Duchamp koło rowerowe na taborecie. Jak widzicie, to jest rzeźba. Absolutnie, jak pomyślimy o tym, w jaki sposób rzeźbiono w baroku, czy w renesansie, czy nawet w klasycyzmie, to nagle myślimy sobie, że ci artyści oszaleli. Popatrzcie tutaj, to jest, to jest um, Man Ray i obraz się nazywa Podarunek, stare metalowe żelazko z pineskami, tutaj nie wiem, czy widać je pineski, a tutaj mamy Oppenheima filiżankę z futra, czyli <laughs> po prostu bawienie się, bawienie się dziełami. Ja mam dla Was taką propozycję do wykonania pracy jeszcze, żeby poprawić sobie oceny na koniec roku. Raczej myślałabym, żebyście, żebyście po prostu zrobili sobie pracę e, inspirowaną e, tymi artystami. Albo Piet Mondrian, bardzo proste, jak widzicie, szarości, czerwienie, żółcie, ale tylko te kolory, żeby to było jasne i, i różne kwadraty i mm, prostokąty. A na górze mamy Wasila Kandyńskiego i tu właśnie chodzi o to, żeby się pobawić w różne kolorowe plamy. Zróbcie takie prace, to nie jest jakieś duże, to można zrobić akwarelką. Pracę tą na dole raczej bym pewnie polecała, żeby zrobić gęstą farbą, ewentualnie pastelem olejnym, ale bardzo mocno e, przyciśniętym, więc myślę, że farba plakatowa, tempera, e, akryl byłby, taki stópki byłby lepszy. U Wasila Kandyńskiego bardzo fajnie działają akwarele, można je troszeczkę rozdmuchać, można potem cien-, cienkopisem czarnym dodać jakieś ogonki. To jest absolutnie fantastyczne. Możecie znaleźć sobie w internecie kilka prac i się zainspirować. Tutaj zobaczcie, jak mogą powstać jeszcze właśnie takie, pla-, takie abstrakcyjne formy. Dziękuję Wam, życzę Wam udanej zabawy i bardzo dobrych ocen na koniec roku.